Wyobraź sobie moment, kiedy najpotężniejsza flota na Pacyfiku zdaje sobie sprawę, że popełniła błąd, którego nie da się naprawić. Grudzień tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy, Pearl Harbor płonie. Japonia świętuje zwycięstwo. Ale w ciszy tokijskiego dowództwa jeden człowiek wypowiada słowa, które zmienią wszystko. Słowa pełne strachu, przewidywania i goryczy. To nie była euforia. To było przebudzenie. Zanim przejdziemy dalej, subskrybuj kanał i napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz, bo ta historia zaskakuje od początku do końca. siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku o świcie nad Pearl Harbor pojawiły się japońskie samoloty. Niebo rozdarły syreny, eksplozje i płomienie. W ciągu dwóch godzin amerykańska flota Pacyfiku została niemal doszczętnie zniszczona. Pancerniki takie jak U S S Arizona czy U S S Oklahoma spoczęły na dnie zatoki. Ponad dwa tysiące amerykańskich żołnierzy straciło życie. Dla Japonii był to triumf. Dla admirała Isoroku Yamamoto coś zupełnie innego. Kiedy wieść o udanym ataku dotarła do Tokio, w dowództwie wybuchła euforia. Generałowie uściskali się nawzem. Japonia udowodniła, że jest potęgą. Udowodniła, że może uderzyć w samo serce amerykańskiej dominacji. W prasie pojawiły się artykuły pełne dumy. Ulice wypełniły się świętującymi tłumami. Cesarz otrzymywał raporty pełne optymizmu. Wydawało się, że cesarska Japonia osiągnęła niemożliwe, pokonała wielką amerykańską machinę wojenną, zanim ta zdążyła się ruszyć. Ale w jednym z ciemnych pomieszczeń tokijskiego dowództwa siedział mężczyzna, który wiedział coś, czego inni nie chcieli przyjąć do wiadomości. Admirał Yamamoto, architekt ataku na Pearl Harbor, nie świętował. Jego twarz była poważna, niemal smutna. Wokół niego generałowie i oficerowie wznosili toasty, śmiali się, planowali kolejne kampanie. On zaś milczał, wpatrując się w mapy Pacyfiku. Gdy wreszcie go zapytano, co myśli o zwycięstwie, jego odpowiedź była lodowata i pełna mroku. Obawiam się, że wszystko, co zrobiliśmy, to obudzić śpiącego olbrzyma i napełnić go straszliwą determinacją. Te słowa, choć różnie interpretowane w historii i czasem kwestionowane jako legendarne, niosą ze sobą niezwykłą prawdę psychologiczną.
Yamamoto spędził lata w Stanach Zjednoczonych. Studiował na Harvardzie, służył jako attaché wojskowy w Waszyngtonie. Chodził ulicami Nowego Jorku, Detroit, San Francisco, znał Amerykę lepiej niż większość japońskich dowódców. I wiedział, że atak na Pearl Harbor to nie początek końca Ameryki, to początek końca Japonii. Wielu w japońskim dowództwie traktowało Stany Zjednoczone jako leniwą, słabą demokrację, pogrążoną w kryzysie ekonomicznym po wielkim kryzysie. Wierzyli, że Amerykanie to naród miękkich konsumentów, którzy nie mają ani woli, ani zasobów, by stoczyć długą, krwawą wojnę na odległym Pacyfiku. Wierzyli, że po jednym silnym ciosie Ameryka poprosi o pokój. To była śmiertelna iluzja. Yamamoto widział coś zupełnie innego. Widział przemysłową potęgę przyprawiającą o zawrót głowy. Widział kraj, który może produkować więcej samolotów, okrętów, czołgów i amunicji niż cała oś Berlin-Rzym-Tokio razem wzięta. Widział fabryki Forda, które mogły w miesiąc przestawić się z produkcji samochodów na bombowce. Widział kulturę dżing rywalizacji, innowacji i nieustępliwości. Wiedział, że amerykańska gospodarka raz zmobilizowana będzie jak walec, niepowstrzymana, bezlitosna, totalnie skoncentrowana na zwycięstwie. I teraz po Pearl Harbor ta gospodarka się obudziła. Każda gazeta w Ameryce krzyczała o zemście. Każdy obywatel, niezależnie od pochodzenia, poglądów politycznych czy wieku, chciał walczyć. Izolacjonizm zniknął w ciągu jednej nocy. Ameryka, która jeszcze wczoraj była podzielona w kwestii wojny, nagle stała się jednością moralną i militarną. Setki tysięcy młodych ludzi ustawiały się w kolejkach do wojska. Fabryki pracowały na trzy zmiany. Kobiety zastępowały mężczyzn w halach produkcyjnych. Cała machina ruszyła. Yamamoto to przewidział. I to go przerażało bardziej niż cokolwiek w jego karierze. Japonia wygrała bitwę, ale właśnie przegrała wojnę. Kim był Isoroku Yamamoto? Dlaczego to właśnie on w momencie największego japońskiego triumfu mówił o klęsce? Historia tego człowieka to klucz do zrozumienia tragedii Japonii podczas drugiej wojny światowej. Yamamoto urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku w niewielkim mieście Nagaoka. Pochodził z rodziny samurajskiej, ale żył w czasach, gdy tradycyjne honory musiały ustąpić miejsca nowoczesności. Japonia przeżywała transformację. Z feudalnego, izolowanego królestwa stała się potęgą przemysłową i militarną.
Yamamoto wstąpił do cesarskiej marynarki wojennej i szybko zrobił karierę. Był błyskotliwy, ambitny i pragmatyczny. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku został wysłany do Stanów Zjednoczonych jako student. Spędził dwa lata na Uniwersytecie Harvarda, studiując przemysł naftowy i gospodarkę. To było doświadczenie, które zmieniło jego sposób widzenia świata. Po raz pierwszy zobaczył Amerykę od środka. Nie jako wróg, nie jako turysta, ale jako uczestnik amerykańskiego życia. Jeździł kolejami przez kontynent. Widział farmy ciągnące się po horyzont. Widział ogromne fabryki w Detroit i Pittsburgh, które produkowały tony stali dziennie. Widział samochodowe autostrady, mosty, porty pełne towarów. Uczestniczył w akademickich debatach, chodził do kin, jadł hamburgery w barach. Zrozumiał coś, czego większość Japończyków nie rozumiała. Ameryka to nie tylko naród, to system. System, który potrafi zmienić każdego obywatela w żołnierza, każdą fabrykę w arsenał, każdą ideę w broń. W latach trzydziestych, kiedy wrócił do Japonii, Yamamoto stał się zwolennikiem awangardowej technologii. Był jednym z pierwszych japońskich oficerów, którzy wierzyli w dominację lotnictwa morskiego. Podczas gdy inni admirałowie stawiali na wielkie pancerniki, takie jak legendarny Yamato, on widział przyszłość w lotniskowcach. I miał rację. Ale mimo swojej wizji militarnej, Yamamoto był głęboko sceptyczny wobec wojny z Ameryką. Otwarcie ostrzegał japońskie dowództwo. Jeśli muszę walczyć z Ameryką, mogę szaleć przez sześć miesięcy, może rok. Po tym nie obiecuję nic. To nie była skromność. To była brutalna ocena rzeczywistości. Yamamoto wiedział, że Japonia może wygrać kilka bitw, ale nie może wygrać wojny na wyczerpanie z krajem, który ma dziesięć razy większy przemysł. Jednak w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Japonia już zmierzała ku wojnie. Imperium rozszerzało się w Azji. Chiny, Indochiny, Malezja. Stany Zjednoczone nałożyły embargo na ropę i stal, dusząc japońską gospodarkę. W tokijskich gabinetach narastała presja. Wojskowi domagali się akcji. Yamamoto, mimo wątpliwości, otrzymał rozkaz przygotować atak, który zniszczy amerykańską flotę. I przygotował Pearl Harbor. Perfekcyjnie zaplanowaną operację. Śmiałą, skuteczną, niszczycielską.
Ale nawet w momencie jej powodzenia wiedział, że to pyrrusowe zwycięstwo, bo obudził potęgę, której Japonia nie mogła kontrolować. Yamamoto był człowiekiem, który wiedział za dużo, wiedział, jak działa Ameryka, wiedział, że emocje potrafią zmienić naród w armię, wiedział, że Pearl Harbor nie zakończy wojny, rozpocznie ją dopiero na serio. I teraz musiał żyć z konsekwencjami swojego geniuszu taktycznego i strategicznej klęski. Historia zatoczyła koło. Mężczyzna, który kochał Amerykę jako student, teraz musiał ją niszczyć jako admirał, a wiedział, że to Ameryka ostatecznie jego zniszczy. ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, dzień po ataku na Pearl Harbor, prezydent Franklin D. Roosevelt stanął przed kongresem. Jego głos był spokojny, ale słowa wibracyjne. Wczoraj, siódmego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, data, która pozostanie w hańbie, Stany Zjednoczone Ameryki zostały nagle i celowo zaatakowane przez siły morskie i powietrzne Cesarstwa Japonii. W ciągu godziny kongres zagłosował za wypowiedzeniem wojny Japonii. Tylko jedna osoba głosowała przeciw. Ameryka była zjednoczona jak nigdy wcześniej. I machina ruszyła. Yamamoto wiedział, co to oznacza. Japonia wygrała pierwszą bitwę, ale teraz musiała wygrać całą wojnę, zanim amerykański przemysł osiągnie pełną moc. Liczył, że ma około sześciu miesięcy, może dziesięć. Po tym będzie za późno i rzeczywiście transformacja Ameryki była oszałamiająca. W ciągu zaledwie kilku miesięcy kraj ten zmienił się nie do poznania. Fabryki samochodowe przestawiły się na produkcję czołgów i samolotów. General Motors, Ford, Chrysler, wszyscy pracowali dla wojska. Kobiety, które wcześniej pracowały w domach, teraz spawały kadłuby okrętów i składały skrzydła bombowców. Powstała ikona Rosie the Riveter, symbol amerykańskiej kobiety w przemyśle wojennym. Liczby były przerażające. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Ameryka produkowała kilka tysięcy samolotów rocznie. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku było to już ponad dziewięćdziesiąt sześć tysięcy rocznie. W przypadku okrętów jeszcze bardziej imponujące. Stocznie takie jak ta w Norfolk czy w Kalifornii budowały lotniskowce w tempie, którego świat jeszcze nie widział. Program budowy lotniskowców eskortowych typu Casablanca pozwolił na wyprodukowanie pięćdziesięciu jednostek w mniej niż dwa lata. Każda z nich schodziła ze stoczni w ciągu trzech miesięcy. Dla porównania Japonia przez całą wojnę zbudowała zaledwie kilkanaście lotniskowców. Ameryka zbudowała ponad sto.
To była wojna na wyczerpanie, w której Japonia nie miała szans. Yamamoto to wiedział od początku, ale japońskie dowództwo wierzyło w coś innego. Wierzyło w ducha Bushido, w honor, w siłę woli. Wierzyło, że determinacja może pokonać maszyny. To było romantyczne i tragiczne. Yamamoto próbował zyskać czas. Zaplanował kolejny śmiały atak. Bitwa o Midway w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Miała zniszczyć pozostałe amerykańskie lotniskowce i dać Japonii kontrolę nad Pacyfikiem. Plan był genialny, ale Amerykanie złamali japońskie kody. Wiedzieli, gdzie i kiedy Yamamoto uderzy. I czekali. Midway było punktem zwrotnym. Japonia straciła cztery lotniskowce, trzon swojej floty. Ameryka straciła jeden. Od tego momentu inicjatywa przeszła na stronę U S A. Powoli, ale nieubłaganie amerykańska machina wojenna przesuwała się przez Pacyfik, Guadalcanal, Tarawa, Saipan, Iwo Jima. Każda bitwa była krwawa, ale każda bitwa przybliżała Amerykę do japońskich wysp. Yamamoto obserwował to z rosnącym niepokojem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, podczas inspekcji frontowej, jego samolot został zestrzelony przez amerykańskie myśliwce. Wywiad amerykański złamał kody i wiedział dokładnie, gdzie będzie. Yamamoto zginął. Człowiek, który obudził śpiącego olbrzyma, został przez niego zniszczony. Po jego śmierci japońskie dowództwo wpadło w desperację. Zaczęto stosować taktyki kamikaze, samobójcze ataki pilotów na amerykańskie okręty. Była to taktyka rozpaczy. Honor zamiast strategii, emocje zamiast logiki. Ale machina wojenna nie dbała o honor. Ona po prostu przesuwała się dalej. A Japonia zaczęła płacić cenę za przebudzenie olbrzyma. Nie ma jednego momentu, w którym japońskie dowództwo nagle zrozumiało potęgę Ameryki. To było raczej powolne, bolesne odkrywanie prawdy przez kolejne miesiące i lata wojny. Ale kilka kluczowych momentów wyróżnia się szczególnie. Pierwszy to bitwa o Midway, czerwiec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Gdy cztery japońskie lotniskowce zatonęły w ciągu kilku godzin, admirałowie w Tokio zamilkli. Do tej pory wierzyli, że japońska marynarka jest niepokonana. Midway udowodniło, że to mit. Co gorsza, Ameryka nie tylko wygrała, wygrała dzięki inteligencji, nie sile. Złamała kody, przygotowała pułapkę i wykonała ją perfekcyjnie. Dla japońskiego dowództwa to był szok. Zrozumieli, że nie walczą tylko z flotą, walczą z systemem wywiadowczym, technologicznym i organizacyjnym, który jest od nich lepszy. Drugi moment to kampania na Guadalcanal. Przez sześć miesięcy od sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego do lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego Toczyły się tam brutalne walki. Japończycy rzucili wszystko, co mieli: okręty, samoloty, żołnierzy, ale Amerykanie nie ustąpili. Co więcej, z każdym tygodniem przybywało ich więcej. Gdy japońska flota próbowała dostarczyć zaopatrzenie, była niszczona. Gdy japońskie samoloty atakowały, spadały jak muchy. Guadalcanal pokazało japońskiemu dowództwu, że Ameryka nie tylko ma więcej zasobów, ma też determinację, by je użyć bez końca. Trzeci moment to bitwa o Mariany w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Nazwano ją Wielkim Strzelaniem do Indyków z Mariany, bo amerykańscy piloci zestrzelili setki japońskich samolotów prawie bez strat. Dlaczego? Bo Japonia straciła swoich najlepszych pilotów w poprzednich bitwach. Nowi byli niedoświadczeni, słabo wyszkoleni, wysyłani na rzeź. Tymczasem Ameryka miała system rotacji, szkolenia technologii radarowych i lepszych samolotów. Dla japońskiego dowództwa to było przygnębiające objawienie. Nie tylko przegrywamy liczebnie, przegrywamy także jakościowo. Czwarty moment to bomby atomowe, Hiroszima i Nagasaki, sierpień tysiąc dziewięćset czterdziestym piątego. Gdy pierwszy raport dotarł do Tokio, wielu członków dowództwa nie wierzyło. Jak jedno urządzenie może zniszczyć całe miasto, to musiała być przesada. Ale gdy przyszły zdjęcia, raporty, świadectwa, nastąpiła cisza. Amerykanie posiedli broń, której Japonia nawet nie mogła sobie wyobrazić. Broń przyszłości, broń bogów. W tym momencie cesarz Hirohito podjął decyzję o kapitulacji. Część wojskowych była przeciwna. Chcieli walczyć do końca. Do ostatniego żołnierza, do ostatniej kropli krwi. Wierzyli, że honor jest ważniejszy niż życie. Ale cesarz, po wysłuchaniu raportów, powiedział coś, co zamknęło dyskusję. Musimy znieść to, co nie do zniesienia. Słowa te stały się symbolem japońskiej klęski. Nie chodzi o słabość, chodzi o akceptację rzeczywistości. Japonia przegrała nie dlatego, że jej żołnierze byli słabi. Przegrała, bo walczyła z przeciwnikiem, którego potencjału nie doceniła. Przeciwnikiem, który raz obudzony stał się nie do zatrzymania. Pamiętasz słowa Yamamoto? Dobudzić śpiącego olbrzyma. Teraz cztery lata później japońskie dowództwo w pełni zrozumiało, co to znaczy. Olbrzym był obudzony. I nic, ani honor, ani odwaga, ani desperacja nie mogło go powstrzymać. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku cesarz Hirohito wystąpił w radiu. Jego głos, który większość Japończyków słyszała po raz pierwszy, ogłosił kapitulację. Wojna się skończyła. Japonia przegrała, a w milionach umysłów Japończyków zrodziło się pytanie, Jak to możliwe? Jak naród samurajów mógł przegrać z krajem, który kilka lat temu nie chciał nawet walczyć? Odpowiedź była prosta i brutalna. Bo nie docenili Ameryki, bo wierzyli w mit, bo obudzili coś, czego nie byli w stanie kontrolować. Historia ataku na Pearl Harbor i jego konsekwencji to coś więcej niż lekcja militarna. To lekcja o pysze, przesadnej pewności siebie i o tym, jak łatwo można źle ocenić przeciwnika. Japońskie dowództwo wpadło w klasyczną pułapkę. Uwierzyło we własną propagandę. Wierzyło, że duch Bushido, honor i poświęcenie wystarczą, by wygrać z materialnymi zasobami. To piękna idea, ale w nowoczesnej wojnie totalnej to także złudzenie. Dwudziesty wiek pokazał, że wojny nie wygrywa się tylko odwagą. Wygrywa się je zasobami, logistyką, technologią i zdolnością do zmobilizowania całego społeczeństwa. Ameryka tego dnia w Pearl Harbor była senna, nieprzygotowana, podzielona, ale już następnego dnia była jednością. To właśnie zmiana od sporu do jedności, od izolacjonizmu do totalnej mobilizacji była tym, czego Yamamoto się bał, bo wiedział, że gdy Ameryka się zjednoczy, staje się niemal nie do pokonania. Jest w tym głęboka ironia. Japonia zaatakowała Amerykę, by ją osłabić, ale w rzeczywistości ją wzmocniła. Pearl Harbor nie złamało Stanów Zjednoczonych, naprawiło je, dało cel wroga, powód do walki. I to było coś, czego Japonia nie mogła przewidzieć, ale ta historia ma także inny wymiar. Yamamoto był człowiekiem tragicznym. Wiedział, że wojna z Ameryką to błąd. Ostrzegał, ale jako oficer, jako sługa cesarza musiał wykonać rozkazy. Zaprojektował atak, który rozpoczął wojnę, którą uważał za przegraną od początku. I ostatecznie zginął w tej wojnie, zestrzelony przez tych samych Amerykanów, których kiedyś podziwiał. Czy Yamamoto był bohaterem? Czy był złoczyńcą? Historia nie daje prostych odpowiedzi. Był genialnym taktykiem, który stał się więźniem systemu. Był wizjonerem, który widział prawdę, ale nie mógł jej zmienić. Był wojownikiem, który nie wierzył w wojnę, którą prowadził. A co z japońskim dowództwem? Co myśleli, gdy w końcu zrozumieli potęgę Ameryki? Nie mamy wszystkich słów, wszystkich rozmów, wszystkich reakcji, ale wiemy, że w obliczu bomb atomowych, w obliczu całkowitej destrukcji zrozumieli, że błąd, który popełnili w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, był nie do naprawienia, że obudzenie olbrzyma było decyzją, która kosztowała Japonię wszystko. Miasta, żołnierzy, honor, przyszłość. Dzisiaj Japonia i Ameryka są sojusznikami, To jedno z najbliższych partnerstw na świecie. Ironia historii jest niezwykła. Kraj, który zniszczył Japonię, pomógł ją odbudować. A Japonia, zamiast pogrążyć się w rozpaczy, stała się jedną z najpotężniejszych gospodarek świata. Ale nigdy nie zapomniała lekcji z Pearl Harbor. Nigdy nie niedoceniaj przeciwnika. Nigdy nie budź śpiącego olbrzyma. Dla nas, już słuchaczy tej historii, lekcja jest równie ważna. W życiu osobistym, zawodowym, politycznym łatwo jest wpaść w pułapkę pychy. Łatwo uwierzyć, że jesteśmy silniejsi, mądrzejsi, lepsi niż jesteśmy naprawdę. Ale prawda zawsze się ujawnia. A gdy to robi, konsekwencje mogą być katastrofalne. Historia Pearl Harbor i japońskiego dowództwa to opowieść o błędzie, który zmienił świat. O słowach, które okazały się prorocze. O człowieku, który wiedział za dużo. I o olbrzymie, którego nigdy nie powinno się było budzić. Yamamoto miał rację, obudzili śpiącego olbrzyma i zapłacili za to najwyższą cenę.